Siema, siema, z tej strony Mati, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Brawl Stars ponownie z Pawliku. Pawliku, przywitaj się.
Cześć, siemanko, z tej strony Paweł.
No i nie wiem, czy Pawlika będzie słychać, ponieważ w ostatnim odcinku, czyli specjalu na 20, 25, 30, 35 subów, no to Pawlika nie było słychać, ale teraz może będzie słychać.
No, więc siemanko.
No i tym razem jest to specjal na 40 subskrypcji. Dziękuję, że byliście 40 subs. Już niedawno, już no sporo czasu temu, ale dopiero teraz robię specjal <clears throat> XD. Dobra, no to Pawlik, gramy już?
Taki tak. No daj. No spoko. Mati, sorry, bo przejdzie teraz sobie normalnie gram. No naprawdę bardzo dobrze.
Ja już nie robię.
Jeżeli wbijecie te 30, będziecie mieć łapkę w górę, a pozostałych mi 240, to będziecie kozakami.
Kurde, lagi mam.
No, lagi.
Skrzynkę ja rozwalam.
Możecie wbić do naszego teamu Proski, ale możecie też mnie dodać.
Tak.
Zaraz wam wyświetlę na ekranie mój kod. Będzie. Dajcie tam łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, a trafiliście na ten film.
Patrz, ile im zostawiłem HP, Pawlik! Czemu ich nie dojeżdżałeś?
To nic.
Zostawiłem im po 1080 HP.
Może ale Mati, bo ja się nauczyłem sobie grać, żeby tak bardziej defensywnie. Że tak uczę właśnie. Żeby nie podjeżdżać nikogo.
Dobra, wielka gra jest. Pawlik, pomóż mi.
No idę. Obejrzyjcie sobie tam więcej jeszcze czymś to
Dobrze.
ucieczki.
Dawaj. Robisz go. Nie. Co jest? Pozostało drużyn 0. Kurde, drugie. Widać było, że on cię pierwszy zabił.
No, drugi. No, ale i tak ładnie było. Przepraszam, że nie wyszedł.
Okej, no i ja sobie spróbuję wbić. O, jest impreza z podwojeniem żetonów jakaś.
Powiem. I moi widzowie, przepraszam bardzo, że nie wyszedł na to jest nas nagranie, bo chodzimy na
A, no i z okazji tego specjala przygotowałem kolejny mini opening. Czyli 10 normalnych boksów i jeden mega big box, przepraszam.
Może to być lecisz.
Otwórzmy sobie pierwsze boksy małe. Będę je tak przemijał trochę. Było 10 punktów do El Primo i 15 do Nity w tym. A w tym 4 do Jessie, 15 do Penny i 3 gemy. Nieźle. Leci kolejna skrzyneczka. A tam punkty do Pando Bu, Jessie, Carl i jeden bilet na wydarzenie.
Ja się obroniłem.
Dobra, otwórzmy ostatnią skrzyneczkę i lecimy. Tarę mi dropnęło! Tara! Tara, nie wierzę! Tarę mi dropnęło!
Faktycznie, o lol.
Ja ci kręcę na odcinku, Tara! Nice!
Nice. A już wiesz, specjal na 40 40 tak.
Ja cię, Tarę mi dropnęło, sztos! To się nagrywa. Tak, to się nagrywa, ja cię, ale fart.
Nice, ładnie.
Nice, po raz pierwszy zagram Tarą. Ja uważałem, że Tara jest słaba, ale Tara może być fajna jednak. Dobra, dawaj Pawlik.
No jest fajne.
Dawaj gotowość.
No to, że ja teraz opowiem moją historię, jak odzyskałem konto.
Sztosik.
No to tak, odzyskałem konto, bo tak jak wiecie, ostatnio miałem telefon i nie miałem konta, miałem inne tego challenge'a Pawliku ty.
Ale mam lagi.
Co nie grałem tylko to Shelly. No to teraz odzyskałem to konto, bo skontaktowałem się z Supercell czy coś takiego i właśnie ja tam pisałem z botem najpierw, a potem pisałem z jakimś tam panem kimś tam, nie wiem z kim, i tam właśnie musiałem podać swojego gmaila i jakieś tam, ile miałem pluszków, jakieś, nie wiem co,
Ja ci w tym pomogłem.
tak, Mati mi w tym pomógł, bo on powiedział, jakie tam miałem wcześniej imię, w Brawlu, jakie co tam miałem i level, co nie. No i zaraz wam mogę to pokazać, tylko zamiluję sobie, wytypuję sobie ten, jak to się nazywa, mojego maila.
Dawaj tą Bibi.
No i tak właśnie uzyskałem konto.
Nie, wleciałem centralnie w niej bomby.
Tak jest dobrze.
Dobrze. Ściągnąłem tą Bibi. Ona mnie załatwi, ta Piper. Dobra, nie załatwi mnie.
Jest
Sztosik. Idzie dobrze na razie.
Już mam 10, zresztą już 14.
Nie. 14 par cubesów. Kurde, ja to ugram.
No uwierz to, ale co będzie.
Nie. 2 KHP. Pawlik. Pawlikiu. Dobrze. <gasps> Wielkie starcie, jeszcze ta wieżyczka tam jest. Dobra, została Piper. Dobra, jak zregeneruje życie, to ją pojadę ją. Po prostu, dobra, dawaj ją, dawaj, Pawlik. Ugrasz to. Bum! I ją załatwiam. 19 par cubów.
Ładniutko.
Easy peasy lemon squeezy.
Nice, pięknie. No pięknie.
Pierwszy win Tarą. Nie no, dzisiaj gramy już tylko Tarą.
Naj. No to...
Dzisiaj gramy już tylko Tarą na tym odcinku. A, bo ten odcinek będzie i u mnie, i u Pawlika.
Tak, i polecam iść do Matimara. Bo to zawsze jest.
Ej, no i dawaj teraz rabunek prezentów.
No, można.
Ponieważ chcę sobie uzbierać na drugiego Big Boxa.
Ej, Mati, weź powiedz.
No i otworzę kolejne skrzyneczki.
Ej, Mati, powiedz, żeby tam do mnie wbili, co nie? Bo ja właśnie powiedziałem właśnie.
A, no i wbicie do Pawlika na kanał. No i wbicie też na kanał Iga Mar.
No polecam, również polecam.
<clears throat> Dobra, to tyle polecenia kanałów. No i Pawlik, pamiętasz, jak mi w jednym komentarzu napisałeś, że to oglądasz tylko do tego, jak polecam kanały?
Nie, nie, tak nie jest. To mówiłem, że czekałem i nagle właśnie wróciłem czegoś.
Tak, że czekasz na to. No i Pawlik, no to ja raz kiedyś zrobię ci... Miałem w planach zrobić ci pranka, że będę polecał kanały na końcu, ty sobie przewijasz na koniec. I ja mówię, Pawlik, jeśli przeminąłeś na koniec, no to polecam kanały w trakcie filmu i nie powiem ci w jakim. I ten film będzie miał pół godziny i powiem, że musisz całego oglądać, żeby to zobaczyć.
Nie.
Kurczę, zmarnowałem ulta niepotrzebnie.
Nie przewijamy, ja oglądam cały, to samo wyłączyć akurat cały
Tak. Ja u ciebie ostatnio nadrobiłem trochę filmiki u ciebie.
No to musimy po tej gierce kończyć.
Uwaga. Co? Czemu?
Po tej gierce musimy kończyć, bo muszę kończyć, już nie wytrzymam.
A dobra, no to ja jeszcze otworzę tylko dwie skrzynki.
Zagraj. No.
A i przejęli nam prezent, no ale ofensywa, atak.
No.
Przyjąłem prezent. No ale mi zabrali. W sensie załatwili mnie. Ej, no i nie ma... Ta mapa się nie przechyla.
No nie, bo czasami są takie, które się przechylają, a czasami są takie, które się przechylają.
Tak, które nie.
No.
Fajne są te, które się przechylają. Dawaj! Dobrze. Nie dogonią tamtego naszego. Jest dobrze, masniutko.
No maślutko, maślutko, maślutko.
No jeszcze zabiję tego, który próbował nam prezent przejąć. Nie. Dawajcie.
Dawajcie.
Dawać, dawać.
Jeszcze koledzy.
Koledzy. Uwaga, zachodzą mnie z dwóch stron. Tik oraz Crow.
No.
Wziął. Dobrze. Dobrze, Barley, wow.
Już.
Dawaj, Pawlik. Bierzesz, robisz ich. Dobrze. Idę z pomocą.
O, jest dobrze, jest dobrze. No, ciśniemy, ciśniemy, dawaj. Nice. Czemu się zatrzymałeś?
Ciśniemy.
Nice, nice, nice.
Jest dobrze. Weźmy do dogrywki.
Dobra, jest. Zabiję Tyrę.
No to dobra,
Jest, nie przeżyję. Spowolniony byłem, kurde, dogrywka.
Nie jest.
Będzie ciężko. Musimy razem zraszować. Musimy zrobić jeden mega duży, na ogromną skalę wspólny rush, wybronić się i będzie dobrze. Pawlik Crow! Dobra, bierze prezent, ale ja go już załatwiłem. Nie, nie zdołałem rzucić ulta. <gasps> Biorę nasz prezent. Dobrze, Pawlik. Poczekaj na nas i robimy ofensywę. Dobra, nie czekaj już na nas. Nie, zmarnowany ult. Kurczę, nie wygramy tego. Ale też nie przegramy, bo nie zdążą zrobić rusha.
Strasznie.
Musieliby mieć maksa na ulcie, żeby na dwóch ultach, żeby zrobić rusha.
Przegraliśmy.
Nie no, remis jest. Remis to nie przegrana. Dobrze jest. Dobrze było, w sensie. Ej, a czemu już kończymy odcinek?
Bo muszę już kończyć.
A dobra, no to otworzę sobie jeszcze dwie skrzynki.
Dobra, ja odpalam mikro i się żegnam, okej?
Małą nic i duża. 8, 3, 4 golda, co?
Odpalam mikro i się żegnam.
Okej.
Dobrze, to będzie na tyle w tym odcinku, ten tą gierkę przegrałem.
9 punktów.
Bardzo dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, cześć.
Siema. Dobra, 12 punktów do Bu mam, wracając do skrzyneczki i punkty do Karla. Ile? 12, no i bonus, 2 bilety na wydarzenie. Dobra, będziemy już kończyć odcinek. Przepraszam, że tak krótki, ale obiecuję, że wrzucę może jeszcze dzisiaj odcinek lub jutro odcinek z Angry Birds Star Wars. Kolejny. Żeby wam wynagrodzić taki krótki specjal, no ale dropnęło mi tarę, jestem mega zadowolony.
Cześć.
Dobra, kończymy już. Trzymajcie się, cześć! Dziękuję za 40 subs.
Cześć.